Coś tu... A jednak nie uciekłem. Nic, będziemy się męczyć. Będziemy grali według Nimcowicza. Będziemy grali według Nimcowicza. Cokolwiek to trudne słowo znaczy. O! A tego się nie spodziewałem. Wieża E8. Nie ze mną te numery. No, mam dobrą pozycję, na razie nie grozi mi przegrana. Obroniłem się przed matem na H7. Teraz jakbym jeszcze wymienił hetmany i wieży, to zrobię remi. Z panem Michałem rzadko kiedy jest remi. O! Zdwoję się.
Będę szybszy na zdwojeniu. G4 się nie boję, H4 się nie boję. I tu. C4 się nie boję. Teraz to już mogę bić na C2. Czuję, że mam lepszą. Zdawało mi się, że mam lepszą. Chcę wymienić gońce białopolowe. I chcę wpaść na dwójkę. Obroniłem się. Chcę wymienić hetmany. Bez hetmanów pan Michał mi nie da mata.
Bardzo chcę wymienić hetmany. Teraz grać powolutku, proszę mnie nie zagadywać. Z panem Michałem ostatnio 2 razy przegrałem, a z ostatnich 6 partii mam punkt. Zrobiłem szwindel. Taki mini. Zaraz unieruchomię hetmana. Czy króla unieruchomię. Chyba to wygram. Coś czuję, że to wygram. Czuję, że to wygram. Chyba wszystko obroniłem.
Oj, dziękuję panie Michale, wygrałem tylko na czas. Czytamy. Może pan w przerwie zaakceptować prośbę o dołączenie do klubu na Lichess? Mogę. Dzisiaj pan na pełnej koncentracji szykuje się wygrana w turnieju? Nie, panie Piotrze. Gram radośnie. Gram na radośnie, miałem ciężki dzień. Pan Andrzej Wuj, panie Piotrusiu, jak ładnie. Jakie książki debiutowe? A panu Michałowi podziękowałem oczywiście. Panie Piotrusiu, jakie książki debiutowe pan poleca? Widziałem szybki kurs pana Jerzego, czy jest dobra? Panie Andrzeju. Do jakiego poziomu? Szybki kurs, jak sama nazwa wskazuje, i wszystkie książki z tej serii, to nie było pytanie, panie Piotrze, wszystkie książki z tej serii mają do siebie, że muszą być do odpowiedniego poziomu. A krótki kurs pokazuje, daje taki kompletny, szybki repertuar debiutowy, taki mini. No to zwykle jest to na poziomie mniej więcej drugiej w porywach pierwszej kategorii. To nie jest wina autora, że nie potrafi lepiej napisać, tylko jest taki cel. I ten cel jest realizuje po to, że można było grać wszystkie debiuty i żeby nie być zaskoczonym. Nie być zaskoczonym przez przeciwnika. Więc no co mogę doradzić? Dzień dobry, panie Piotrze. Okolice drugiej kategorii? Myślę, że tak. Tu też chcę powiedzieć, że pan Jerzy Konikowski napisał Gram E4, kompletny repertuar debiutowy, którą książkę ja wydałem, bardzo dobrą książkę pan Jerzy napisał. Tudzież Tolo napisał książkę o podobnej strukturze. Na zachodzie takie książki są bardzo popularne i grają debiuty, jakby to powiedzieć, no na przykład czarnymi polecają francuską i holenderską. To jest kompletny repertuar. Albo czarnymi Karokana i słowiańską. Widziałem repertuar w duchu, taką książkę w duchu, repertuar Karpowa czarnymi, Caro-Kann i obrona Nimcowicza. O, witam pana Patryka. Także Także to tak mniej więcej wygląda, panie Andrzeju. Natomiast, panie Andrzeju, te książki narzucają pewien wąski repertuar debiutowy. Wąski. Poleciłbym książkę, jest taka książka Larsena i chyba Hansena albo Nielsena, ZOOM. Taki tytuł. Kompletny repertuar debiutowy, jak grać Grünfelda białymi i czarnymi. Tam czarnymi po E4 jest lekko naciągnięte, ale są te schematy rozpisane. Poza tym książka zawiera partie, które arcymistrz grał z arcymistrzem. Wyłącznie partie arcymistrzów przeciwko arcymistrzom z komentarzami Benta Larsena, bo ta część ideologiczna jest tego drugiego człowieka. Właśnie nieraz potrafię się zgubić w różnych wariantach. No panie Andrzeju, trzeba się zastanowić, czy chce pan grać E4 czy D4, taką decyzję podjąć strategiczną. Jeżeli D4, E4, to te trzy książki, które poleciłem, znaczy które wymieniłem, spełniają pana oczekiwania. Jeżeli D4, to się nie nadają, bo one budują repertuar po 1, E2, E4, panie Andrzeju. Także to wygląda. Co jeszcze? Wszystko zależy od tego. Dobrze by było, żeby repertuar debiutowy był spójny z czarnymi. 60% gier gram przez E4. No to na 60% kupi pan książkę Gram E4, a po D4 musi pan się zastanowić, czy pan gra pryncypialnie D4, C4, bo można grać białymi i czarnymi strukturę królewsko-indyjską i Pirca. I to jest kompletny repertuar debiutowy. Można grać F4, ale czarnymi już czegoś brakuje. Po E4 trudno zagrać F5. Chociaż ja zagrałem w jednej partii w turnieju, co widzieliście, natychmiast wygrałem, chociaż tam ktoś mi chciał postawić 3 łapki w dół. Nie wiem dlaczego. Można stawiać łapki w dół, łapki w górę. Nie ma to żadnego znaczenia. Po E4 powinno się grać białymi partię hiszpańską i przyjmować główne warianty obrony sycylijskiej, na przykład z gońcem na C4 lub z gońcem na E2. Goniec na C4 w stylu Fischera, goniec na E2 w stylu Anatola Karpowa. Przykładowo.
Natomiast te książki, o trzy, o której wspomniałem, one pokazują minimum repertuar debiutowy, minimum dla radosnego szachisty. Czyli dla naszego poziomu one są wystarczające. Dla naszego poziomu one są wystarczające. Co jeszcze? Więc tam nie ma głównych wariantów sycylijskich, tylko z tego co pamiętam jest chyba atak Grand Prix. Jest chyba wiedeńska, nawet nie ma włoskiej, tylko jest wiedeńska polecana przez nich. No i na Caro-Kanna ja bym polecał atak panowa, oni tam wariant wymienny raczej propagują. To oczywiście to jest kwestia gustu. Właśnie grając D4, jak przeciwnik zagra królewsko-indyjską, to już wiem, że będę miał krucho. No dlaczego? Można grać D4, goniec F4, skoczek F3, H3, E3, cofnąć gońca na H2 i na królewsko-indyjską grać C3 lub C4 i się nie bać. Pan Salman, witam mistrza nad mistrzami, który dzisiaj gra z widza. Panie Salman, witam mistrza nad mistrzami 8, który dzisiaj gra z widzami. Nawet cezura jest w tym wierszu. A25. Ma pan może jakiś repertuar dla szachisty, który lubi ostrą grę? No pewnie. Ostrą grę tu proszę. Gram z panem Michałem i z panem Michałem jakbym nie grał, jakbyśmy spokojnie nie zaczęli, jakiego debiutu czarnymi nie wybiorę poza E5, to pan Michał atakuje mi na króla. Pan Michał gra atak królewsko-indyjski białymi przeciwko wszystkim półotwartym debiutom. Tu zagrałem klasycznie, jak grywali w starożytności. Tak chciałem grać jak to na osadę pionka E4, tak jak polecał Nimcowicz w swojej książce Mój System. Ci, co książki Mój System nie czytali, mówią, że jest przestarzała. Natomiast jest, panie A25, trzeba zdefiniować, co to znaczy ostra gra. Co to znaczy ostra gra?
Na pewno można grać właśnie Grünfelda białymi i czarnymi. Bardzo ostra, bardzo ostra gra jest. Gambit Benkego po D4, a po E4 no sycylijskie trzeba grać. W ogóle trzeba grać przeciwko E4. Najbardziej pryncypialne są sycylijskie. W sycylijskich najlepiej stoi obecnie wariant Najdorfa. Bardzo dobre wyniki uzyskują czarne w obronie Caro-Kann. Francuska przeżywa kryzys. Obrona Pirca jest pod znakiem zapytania, chociaż w tym roku Jan Zapominalski, zwany też Niepomiaści, wygrał chyba z Giri obronę Pirca, z tym, że Giri to jest taki zawodnik, że on się nie wychyla, więc trzeba go wyciągnąć i on go wyciągnął obroną Pirca. Także to jest trudno powiedzieć. Idziemy dalej. Czy na przykład poleca pan przeciwko E4 wybrać sobie dwa debiuty, francuską i sycylską, i je trenować? Panie Andrzeju, pan sobie na początek wybierze jeden. Jeden. Zaleta francuskiej jest taka, że trzeba znać cztery warianty. W trzecim ruchu E5, skoczek C3, skoczek D2 i wariant wymienny. No i to, co pan Michał, ten tu widoczny na obrazku, może grać D3. D3 wygląda nieśmiało, ale potem się pruje na króla. Proszę. Z panem Michałem prawie nie mam remi. Remi nam się zdarzyło na 100 partii, no to nie jest 100. Na 90 kilka partii, na 93 partie remi nam się zdarzyło może ze 3 razy. Więc wszystko. Natomiast jeżeli ktoś gra na przykład gra pionem hetmańskim, co nazywają systemem londyńskim, to wcale nie jest takie spokojne. Natomiast panie Andrzeju, polecam grać jeden debiut, go ćwiczyć, po zagraniu partii sprawdzić w podręczniku czy na Lichessie, co tu grać i pogłębiać do przodu. Jaka jest definicja ostrej gry? Dzisiaj wszystkich nas wymłóci, nie pomoże nawet króć. Dzień dobry, panie Jacku. Panie Jacku, można pisać, że wymłóci, wtedy będzie rym żeński niedokładny. W ogóle chciałbym, mam taką książkę, Poetycką, chciałbym ją skomentować, zastanawiam się, czy... Nie, akurat tej książki nie mam w pobliżu. Mam taką książkę do skomentowania jako materiały szkoleniowe, co wydał Polski Związek Szachowy. Także nie wiem. Nie wiem. Dobrze.